Zawsze wiosną mamy ten sam dylemat, kiedy rozpoczynać pielęgnację trawnika. Mnie, proszę Państwa, pomagają podjąć decyzję ogrodowe rośliny. Choćby takie narcyzy właśnie jak na początku. Gdy pojawiają się pierwsze, rozwijają płatki, wtedy właśnie ruszamy z pielęgnacją trawników i to jest naprawdę dobry wyznacznik. Co trzeba zrobić? Już wcześniej przyjrzałem się temu trawnikowi i tak tej starej murawie to na pewno przyda się wertykulacja, bo tutaj rzeczywiście brakuje już wyraźnie powietrza, a więc również przy okazji nakłucie na powietrzenie. Poprawki i łaty. Tutaj na przykład piesek nakopał, coś znalazł, szukał pod ziemią, no ale oczywiście krety też zrobiły swoje. Ponownie jak panowie od prac wodno-kanalizacyjnych. Niestety trzeba było wkopać rurki, no i mała rewolucja na trawniku jesienią się odbyła. Nie chcę straszyć, ale wiosną na trawniku zawsze jest co robić, a zresztą, proszę Państwa, jakby nie patrzeć, przyda się nam to zimą. Troszeczkę zasiedzieliśmy się na kanapie tu i ówdzie przytyło, więc ruch na świeżym powietrzu na pewno się przyda. Może zaczniemy od łatania, bo to najszybciej pójdzie. Potrzebne będzie podłoże specjalistyczne do trawników oraz dobra mieszanka do regeneracji, renowacji trawników. Wszystkie dziury trzeba po prostu zasypać. O, wziąć podłoże, wyrównać, poubijać. A gdy już zasypiemy, ubijemy, zostawiamy lekki dołek, po prostu wysiewamy równomiernie trawkę. No i jeszcze na zakończenie przykrywamy. To oczywiście trzeba wszystko podlać. I tak po kolei z każdą dziurą. A tutaj młody trawnik, wygląda na przerzedzony. No niestety 2018 rok, czyli poprzedni, był dość suchy. Trawa była zakładana we wrześniu. No niestety tej wody było trochę za mało, żeby pięknie zagęściła. W związku z tym dosypiemy tutaj nasion. Przezornie zostawiłem trochę nasion, których używałem do zakładania. One były świeże z nowej partii. I właśnie tak równomiernie proszę rozsypać. Jeżeli nie ma siewnika, można po prostu ręką, ale lepiej, jeśli tylko można, posłużyć się maszynką, bo to po prostu wysiejemy równomiernie. I na zakończenie, tak jak poprzednio, przykrywamy nasiona mieszanką do trawnika. Kwitnienie narcyzów powinno również włączyć odpowiednie światełko wszystkim, którzy chcą założyć nowy trawnik. Tym razem nie z siewu, tylko taki trawnik, proszę zobaczyć, o, z rolki. To jest po prostu Zamiast się męczyć i starać wysiewać równomiernie, mamy po prostu całą mieszankę na rolce. O, tak to mniej więcej wygląda. Równomiernie porozmieszczane różne gatunki traw, wszystkie, które są w mieszance. No i jeszcze część artystyczna, czyli rozwinięcie rolki. To jest 50 cm szerokości, 40 m długości. Wkrótce, jak sądzę, pięknie zadarnionego, zielonego. Tylko pamiętajmy o regularnym podlewaniu, nawożeniu i przykryciu gotowym podłożem do trawniku. To się najlepiej rozkłada wtedy, kiedy nie ma wiatru, więc bezwietrzna pogoda na pewno się przyda.
W wypadku trawnika sukces to dobre przygotowanie, a zatem proszę dobrze podłoże przygotować, pozbawić chwastów, uwałować, a potem po posianiu przykryć nasiona, podlewać regularnie i na pewno trawa urośnie.